Co to jest pierwsza rzecz, którą mówisz po przebudzeniu? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad mocą swoich słów? Często nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale nasze własne wypowiedzi mogą sabotować naszą przyszłość. To, co mówisz o sobie, swoich okolicznościach i możliwościach, kształtuje twoją rzeczywistość. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że słowa, które wypowiadasz na co dzień, mogą niszczyć twoje życie? Czas otworzyć oczy na to. To, co odkryjesz w tej wiadomości, może zmienić nie tylko twoją perspektywę, ale także całe twoje przeznaczenie. Joyce Meyer zawsze podkreśla, że nasze słowa mają ogromną moc. W Księdze Przysłów osiemnaście dwadzieścia jeden czytamy: Śmierć i życie są w mocy języka, kto go dobrze używa, zbiera jego owoce. Oznacza to, że to, co mówimy, może nas budować lub niszczyć. Czy chcesz zbierać owoce życia, czy owoce śmierci w swoim życiu? To jest wybór, który podejmujemy każdego dnia. Wyobraź sobie na chwilę, jaki wpływ możesz mieć, zmieniając swoje słowa. Kiedy mówisz, nie jestem wystarczająco dobry, ograniczasz się. Ale kiedy deklarujesz, jestem wystarczający w Chrystusie, zaczynasz otwierać drzwi do nowych możliwości. Słowa, które wybieramy, mają moc tworzenia rzeczywistości wokół nas. Joyce często przypomina nam, że musimy wybierać słowa, które budują i inspirują. Teraz zastanów się, co mówisz o swoich trudnościach. Łatwo jest wpaść w pułapkę lamentowania i mówienia o tym, jak wszystko jest trudne. Ale co jeśli zmienisz narrację? Zamiast koncentrować się na problemie, możesz zadeklarować: Bóg daje mi siłę, by to przezwyciężyć. Ta zmiana punktu widzenia nie tylko transformuje twoje myślenie, ale także sposób, w jaki postrzegasz sytuację przed sobą. Słowa zachęty mogą być potężną bronią przeciwko negatywności. Joyce Meyer uczy nas, że zamiast dawać się ponieść pesymistycznym myślom, powinniśmy pamiętać, co mówi Słowo Boże o nas. W Rzymian dwanaście dwa jesteśmy pouczani, aby nie dostosowywać się do tego świata, ale by ulegać przemianie przez odnowienie umysłu. To zaczyna się od słów, które wypowiadamy. Czy kiedykolwiek znalazłeś się w rozmowie, w której wszystko wydawało się negatywne? Czasami mamy wrodzone tendencje do skupiania się na tym, co jest nie tak. Ale zamiast tego musimy być intencjonalni w mówieniu o życiu. Kiedy ogłaszasz dobre rzeczy o swoim życiu, o swoich marzeniach i o swojej przyszłości, zaczynasz tworzyć atmosferę nadziei i wiary. Joyce Meyer zawsze przypomina nam, że optymizm jest codziennym wyborem. Nie możemy kontrolować wszystkiego, co dzieje się wokół nas, ale możemy kontrolować to, co o tym mówimy. I nie zapominaj o słowach, które wypowiadasz o innych. To, co mówisz o swoich przyjaciołach, rodzinie i współpracownikach, także ma wpływ. Krytyka destrukcyjna może zranić nie tylko osobę, do której jest skierowana, ale także nas samych. Joyce uczy nas, że powinniśmy być budowniczymi, a nie niszczycielami. Jeśli chcesz zobaczyć pozytywne zmiany w swoim życiu, Zacznij dobrze mówić o innych. Ogłaszaj cechy, które w nich dostrzegasz i zobacz, jak to może odmienić twoje relacje. W Efezjan cztery dwadzieścia dziewięć znajdujemy potężną zasadę. Niech z waszej mowy nie wychodzi żadne słowo nieprzyzwoite, lecz tylko to, co jest dobre dla zbudowania, stosownie do potrzeby, aby przynosić łaskę tym, którzy słuchają. Ten werset zaprasza nas do refleksji na temat tego, co mówimy. Każde słowo ma potencjał, by budować lub niszczyć, a więc cofnij się na chwilę i zastanów się. Słowa, które wypowiadasz, przekazują łaskę czy osąd. Teraz pomyśl o swoich słowach w odniesieniu do Boga. Co mówisz o swojej wierze? Jeśli mówisz o Bogu, jakby był daleki lub niezdolny do pomocy, ograniczasz Jego moc w swoim życiu. Ale kiedy ogłaszasz, Pan Bóg jest moim schronieniem i mocą, przypominasz prawdę, że On jest zawsze obecny i gotowy, by pomóc. Joyce Meyer zachęca nas do mówienia słów, które czczą Boga i które również umacniają naszą wiarę. Chcę, abyś pomyślał o słowach, których używałeś ostatnio. Co ogłaszasz o swoich marzeniach, swoich zmaganiach, swoich zwycięstwach? Mówisz jak pokonany czy jak zwycięzca? Pamiętaj, w pierwszym Jana pięć cztery czytamy, że wszystko, co się narodziło z Boga, zwycięża świat. To jest twoja tożsamość. Jesteś zwycięzcą. Jeśli zmagałeś się z negatywnymi słowami, nie trać nadziei. Dobrą wiadomością jest to, że możesz to zmienić już teraz. Zacznij składać deklarację wiary. Ogłoś, jestem kochany przez Boga, jestem zdolny do zwycięstwa. Mam przyszłość pełną nadziei. Twoje słowa mają moc przekształcania twojego życia i nie powinniśmy lekceważyć tej prawdy. Teraz zapraszam cię do podjęcia kroku wiary. Napisz w komentarzach, moje słowa mają moc. Jeśli jesteś gotowy, aby zmienić sposób, w jaki komunikujesz się z sobą i z innymi. Ten prosty akt wiary może być początkiem nowej ery w twoim życiu. Zmiana swoich słów to nie tylko kwestia wyboru, ale także dyscypliny. Nie będzie łatwo i możesz wrócić do starego przyzwyczajenia mówienia negatywnie. Jednak tak jak zawsze mówi Joyce Meyer, zmiana przychodzi wraz z praktyką. Kiedy zobowiążesz się do mówienia pozytywnie, zaczynasz nowy rozdział w swoim życiu. Pomyśl o obrazie ogrodu. Twoje słowa są jak nasiona, które sadzisz. Jeśli sadzisz nasiona negatywności, zbierzesz gorzkie owoce. Ale jeśli sadzisz nasiona zachęty, miłości i wiary, zobaczysz, jak wokół ciebie rozkwita ogród. Co chcesz zbierać? Czas posadzić słowa, które przyniosą życie. I pamiętaj, nie jesteś w tym sam.
Bóg jest z tobą, gotów ci pomóc. W Filipian cztery trzynaście znajdujemy potężne stwierdzenie: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Nie musisz walczyć w tej bitwie sam. Poproś Boga, aby pomógł ci kontrolować swoje słowa. Poproś Go, aby odnowił twoje myśli i dał ci mądrość w każdym oświadczeniu, które wypowiesz. Czy jesteś gotów przejąć kontrolę nad swoimi słowami, aby zmienić narrację swojego życia? Teraz jest czas, aby zacząć. I pamiętaj, każde słowo ma znaczenie. W ciągu dnia zatrzymaj się i zapytaj siebie, czy to słowo, które zamierzam powiedzieć, buduje czy niszczy? Ta prosta refleksja może mieć głęboki wpływ. Na koniec tego wszystkiego pamiętaj, twoje słowa są odbiciem tego, co jest w twoim sercu. Jak mówi w Łukasza sześć czterdzieści pięć, dobry człowiek wydobywa z dobrego skarbu swojego serca dobro, a zły człowiek wydobywa z złego skarbu zło, ponieważ usta mówią z obfitości serca. Dlatego napełnij swoje serce prawdami, miłością i wiarą, a twoje słowa będą to odzwierciedlać. Teraz twoja kolej, aby zadeklarować: dziś wybieram mówić życie. Jeśli jesteś gotów na tę transformację, napisz to w komentarzach. Twoje słowa mają moc, a dzisiaj możesz zdecydować się wykorzystać tę moc, aby stworzyć przyszłość pełną nadziei i osiągnięć. Zapisz to, że jesteś zobowiązany do zmiany swojego mówienia i swojego życia. Każde słowo, które wypowiesz, może być nasionem zmiany. I pamiętaj, to, co mówisz dzisiaj, kształtuje to, co będziesz przeżywał jutro. Niech twoje słowa zawsze będą odbiciem miłości i prawdy Boga w twoim życiu. A podczas gdy myślimy o mocy naszych słów, istotne jest, aby pamiętać, że przemiana zaczyna się w nas. Joyce Meyer często nas uczy, że nie chodzi tylko o to, co mówimy, ale także o postawę, którą mamy coś do powiedzenia. Sposób, w jaki podchodzimy do naszych okoliczności, może głęboko wpłynąć na słowa, które wybieramy. Gdy stajemy przed wyzwaniami, nasza perspektywa może być kluczem otwierającym lub zamykającym drzwi. Jeśli spojrzymy na problemy jako na możliwości wzrostu, będziemy bardziej skłonni używać słów pełnych wiary. W Księdze Psalmów dziewiętnaście czternaście znajdujemy potężną modlitwę. Niech będą miłe słowa ust moich i rozmyślanie serca mego przed Tobą, Panie, opoko moja i wybawicielu mój. Ten fragment przypomina nam, że nasze słowa powinny być przedłużeniem tego, co jest w naszym sercu. Gdy pielęgnujemy pozytywne i budujące myśli, to odbija się to w naszych rozmowach. Jeśli chcemy, aby nasze słowa przekazywały nadzieję i miłość, musimy najpierw napełnić nasze serca prawdą Bożą. Czy kiedykolwiek czułeś się zniechęcony i przez to mówiłeś rzeczy, które nie odzwierciedlają tego, kim naprawdę jesteś? To powszechny cykl.
Negatywność prowadzi nas do negatywnego mówienia, a to z kolei pogłębia nasze problemy. Ale jeśli postanowisz zamiast tego zacząć przypominać sobie obietnice Boże i medytować nad nimi, twoje słowa naturalnie się zmienią. Joyce Meyer zawsze mówi, że to, co karmisz, rośnie. Jeśli zdecydujesz się karmić swój umysł i serce prawdami Bożymi, dostrzegasz zmianę nie tylko w swoich słowach, ale w całym swoim życiu. Przykład praktyczny tego można zobaczyć, gdy napotykasz trudną sytuację w pracy. Zamiast mówić, to jest niemożliwe, co powiesz na to, by powiedzieć, z Bogiem wszystko jest możliwe? Ta prosta zmiana może otworzyć twój umysł na rozwiązania, które wcześniej wydawały się nie do pomyślenia. Jak mówi w Mateusza dziewiętnaście dwadzieścia sześć, ludziom to niemożliwe, ale Bogu wszystko jest możliwe. Gdy mówisz te słowa, nie tylko dodajesz sobie otuchy, ale także aktywujesz zdolność Boga do działania w twoim życiu. I jest ważne, aby pamiętać, że moc słów nie ogranicza się tylko do nas samych. Kiedy mówimy w sposób pozytywny, wpływamy także na tych, którzy są wokół nas. Czy zauważyłeś, jak energia rozmowy może się zmieniać w zależności od używanych słów? Jeśli wchodzisz do pomieszczenia i zaczynasz mówić słowa wiary i zachęty, może to zarażać innych ludzi wokół. Joyce Meyer uczy nas, że jesteśmy wezwani do bycia światłem w świecie, który często jest ciemny. Mówiąc o życiu, inspirujemy innych do tego samego. Pomyśl o słowach, których używasz, aby odnosić się do swoich przyjaciół i rodziny. Jeśli często krytykujesz lub mówisz o nich negatywnie, wpływa to nie tylko na nich, ale także odzwierciedla twoje własne postrzeganie świata. W pierwszym Piotra trzy dziewięć jesteśmy pouczani, aby nie odpłacać złem za zło. Zamiast tego powinniśmy szukać sposobów, aby błogosławić innych swoimi słowami. Kiedy zaczynasz dostrzegać cechy w ludziach wokół ciebie i je wypowiadać, nie tylko budujesz ich życie, ale także przekształcasz swoje własne serce. Teraz porozmawiajmy o znaczeniu otaczania się słowami, które budują. Joyce Meyer zawsze podkreśla potrzebę filtrowania tego, co słyszymy. Jeśli jesteś nieustannie narażony na negatywne słowa, może to wpłynąć na twoje własne wypowiedzi. Dlatego kluczowe jest, abyśmy szukali środowisk i relacji, które zachęcają nas do mówienia pozytywnie. Obejmuje to nie tylko osoby, z którymi się otaczamy, ale także to, co oglądamy, czytamy i słyszymy. To, co duchowo konsumujesz, ukształtuje twoje słowa i myśli. A gdy mówimy o mocy słowa, nie możemy zapominać o modlitwie.
Modlitwa jest potężnym sposobem rozmawiania z Bogiem i stanowi okazję do ogłaszania Jego obietnic w naszych życiach. Pierwszej Tesaloniczan pięć, szesnaście, osiemnaście jesteśmy zwycięzcą, określanym przez Bożą miłość i wsparcie. Warto, abyśmy przypomnieli sobie, że każde wyzwanie, z którym się spotykamy, jest okazją do wzrostu i nauki. Kiedy zachęca nas do zawsze radować się, nieustannie się modlić i w każdej sytuacji dziękować, Joyce Meyer podkreśla znaczenie postawy pełnej wdzięczności. Modlitwa to nie tylko proszenie Boga o pomoc, ale również umacnianie naszej wiary poprzez podziękowania. Ta zmiana w myśleniu ma moc przekształcania naszych codziennych doświadczeń. Zmienianie sposobu, w jaki mówimy, to proces wymagający czasu i wysiłku. Meyer często przypomina nam, że transformacja zaczyna się od małych kroków. Jeśli ma się na celu skupić na pozytywnym sposobie mówienia każdego dnia, z czasem zauważysz, że negatywne słowa stają się coraz rzadsze w twoim życiu. Tutaj praktyka staje się kluczowa. Kiedy zauważysz, że myślisz lub mówisz negatywnie, zrób przerwę, aby przeorganizować swoje myśli. Zadaj sobie pytanie, co mówi Słowo Boże na ten temat? Tego rodzaju refleksja może być kluczem do trwałej zmiany. Jeśli zastanawiasz się, jak wprowadzić tę zmianę w swoim życiu, zacznij tworzyć afirmacje oparte na prawdzie Bożej. Spisz twierdzenia, które odpowiadają temu, co Biblia mówi o tobie i twojej sytuacji. Na przykład, jestem więcej niż zwycięzca to potężne stwierdzenie, które może zmienić sposób, w jaki postrzegasz siebie oraz jak stawiasz czoła życiowym wyzwaniom. To stwierdzenie nie jest tylko mantrą, to biblijna prawda, którą znajdujemy w liście do Rzymian osiem trzydzieści siedem. Lecz w tym wszystkim odnosimy pełne zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował. Gdy przyjmujesz tę prawdę, zaczynasz widzieć siebie przez pryzmat miłości i siły Boga. To zmienia wszystko. Joyce Meyer zawsze przypomina nam, że zwycięstwa nie przychodzą z braku wyzwań, lecz z naszej postawy wobec nich. Kiedy stajesz w obliczu trudnej sytuacji, zamiast poddawać się przygnębieniu, pamiętaj, że jesteś więcej niż zwycięzcą, definiowanym przez Bożą miłość i wsparcie. Zwycięzcą. Ta perspektywa nie tylko cię zachęca, ale także przygotowuje do działania. Kiedy mówisz z wiarą, aktywujesz Bożą moc, aby działała w twoim życiu. Pomyśl, jak możesz zastosować tę prawdę w małych zmaganiach każdego dnia. Zamiast narzekać na trudne zadanie w pracy, zadeklaruj: jestem w stanie to przezwyciężyć, ponieważ Bóg jest ze mną.
Ta zmiana słów może otworzyć twój umysł na kreatywne rozwiązania, które wcześniej wydawały się niemożliwe. I pamiętaj, słowa wiary mogą zarażać tych wokół ciebie. Mówiąc pozytywnie, nie tylko się budujesz, ale możesz również inspirować i motywować innych do robienia tego samego. Teraz przemyśl moc swoich słów w momentach kryzysu. Zamiast mówić, to nigdy się nie uda, co powiesz na stwierdzenie, Bóg działa na moją korzyść i ufam, że wszystko się rozwiąże. Ta zmiana uwagi przekształca twoje myślenie i daje ci siłę potrzebną do stawienia czoła każdej sytuacji. Joyce Meyer często mówi o znaczeniu utrzymywania nadziei, nawet gdy wszystko wydaje się rozpadać. Kiedy wybierasz mówienie życia zamiast śmierci, alignujesz się z tym, czego Bóg pragnie dla ciebie. Ponadto musisz pamiętać, że twoje słowa wpływają nie tylko na ciebie. Mają głęboki wpływ na tych, którzy są wokół ciebie. W Przypowieściach dwanaście osiemnaście czytamy: są słowa, które ranią jak miecz, ale język mądrych jest lekarstwem. To uczy nas, że gdy mówimy z mądrością i miłością, możemy leczyć i przywracać relacje. Pomyśl, jak rozmawiasz z ludźmi w swoim życiu. Twoje słowa budują czy niszczą? Możesz być różnicą, którą ktoś potrzebuje dostrzec w swoim życiu, po prostu wybierając słowa, które budują. Joyce Meyer zachęca nas do bycia intencjonalnymi w naszych rozmowach. Oznacza to, że musimy być świadomi tego, co mówimy i jak mówimy. Kiedy rozmawiasz z kimś, zapytaj siebie, czy przekazuję graca i miłość moimi słowami? Ta refleksja może zmienić dynamikę każdego związku. Zamiast krytykować, staraj się chwalić. Zamiast koncentrować się na błędach innych, mów o tym, co robią dobrze. Ta zmiana perspektywy nie tylko przynosi korzyści innym, ale także wzbogaca twoje własne życie. Nie możemy również zapominać o znaczeniu modlitwy. Kiedy się modlisz, nie tylko komunikujesz Bogu swoje potrzeby, ale również ogłaszasz Jego prawdy w swoim życiu. Modlitwa jest sposobem na dostosowanie swoich słów do Słowa Bożego. Joyce Meyer zawsze przypomina nam, że modlitwa jest potężnym narzędziem przemiany. Modląc się, sadzisz nasiona wiary i nadziei, które przyniosą owoce w przyszłości. W pierwszym liście Jana pięć czternaście czytamy, że ta jest ufność, którą mamy wobec Boga, że jeśli prosimy o coś zgodnie z Jego wolą, On nas wysłuchuje. To przypomnienie, że nasze słowa w modlitwie są słyszane i mają moc. Zastanawiałeś się kiedyś nad znaczeniem modlitwy głośno? Kiedy ogłaszasz Boże obietnice, nie tylko je sobie przypominasz, ale także potwierdzasz swoją wiarę i zaufanie do Niego. To może być potężny nawyk do pielęgnowania. Joyce Meyer naucza, że modlitwa na głos jest sposobem na aktywację wiary i wydobycie prawdy Bożej w twoim życiu. Nie lekceważ mocy ogłaszania prawd Bożych na głos. To może zmienić atmosferę wokół ciebie. A gdy chodzi o zmianę swoich słów, pamiętaj, że to proces ciągły.
Nie zniechęcaj się, jeśli czasami zawiedziesz. Wszyscy mamy dni, kiedy negatywne słowa wydają się wymykać z naszych ust szybciej, niż możemy je kontrolować. To część ludzkiego doświadczenia. Ważne jest, aby to uznać, prosić o przebaczenie i nadal starać się mówić życiodajnie. Joyce Meyer często podkreśla potrzebę bycia dla siebie samym łaskawym, podczas gdy pracujemy nad naszą przemianą. Praktyką, która może pomóc, jest prowadzenie dziennika wdzięczności. Zapisuj dobre rzeczy, które dzieją się każdego dnia, nawet te małe zwycięstwa. To nie tylko pomoże ci skupić się na pozytywach, ale także dostarczy solidnej podstawy słów zachęty, które będziesz mógł używać w codziennych rozmowach. Pamiętaj, że pisząc, tworzysz przestrzeń, w której twoje słowa odzwierciedlają dobroć Boga w twoim życiu. Teraz, gdy rozważasz wszystko, co prowadzi do refleksji, ważne jest również, aby pomyśleć o tym, jak możemy pielęgnować mentalność sprzyjającą słowom życia. Często jesteśmy bombardowani negatywnymi wiadomościami i krytyką, zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz nas samych. Joyce Meyer zawsze przypomina nam, że kluczowe jest chronienie naszego umysłu i serca, ponieważ są one glebą, w której kiełkują nasze słowa i czyny. To skłania nas do refleksji. Jakiego rodzaju glebę pielęgnujemy? Nasiona, które zasiewamy w naszej umysłowości, mają bezpośredni wpływ na to, co mówimy. Jednym ze skutecznych sposobów na stworzenie żyznej gleby jest medytacja nad Słowem Bożym. Kiedy poświęcamy czas na czytanie i refleksję nad Pismem, napełniamy nasze serca prawdami, które nas wzmacniają. Psalm sto dziewiętnaście, jedenaście mówi: Przechowałem Twoje słowo w moim sercu, abym nie zgrzeszył przeciwko Tobie. Uczy nas to, że gdy zachowujemy Słowo Boże w naszych sercach, mamy cenny zasób, który chroni nas przed destrukcyjnymi słowami. Kiedy stawiasz czoła wyzwaniom, te prawdy stają się słowami, które możesz wykorzystać, aby się zachęcić i zachęcić innych. Weź również pod uwagę znaczenie otoczenia wokół siebie. Ludzie, których wybierasz, aby być obok, mogą głęboko wpłynąć na twoje słowa i myśli. Joyce Meyer często podkreśla znaczenie otaczania się ludźmi, którzy mówią o życiu i zachęcie. Jeśli jesteś w środowisku, w którym przeważa negatywność, łatwo jest paść w pułapkę mówienia rzeczy, które nie odzwierciedlają prawdy Bożej. Dlatego szukaj relacji, które inspirują i podnieście swoją wiarę. Jeśli jesteś otoczony przez ludzi mówiących słowa nadziei i wiary, to naturalnie wpłynie to na twoje własne wypowiedzi. Inną praktyką, która może być niezwykle korzystna, jest angażowanie się w grupy wsparcia lub studia biblijne. Kiedy spotykamy się z innymi, którzy podzielają tę samą wiarę, mamy okazję usłyszeć słowa zachęty i świadectwa, które wzmacniają naszą własną wiarę.
Joyce Meyer zawsze mówi, że kiedy jesteśmy razem, jesteśmy silniejsi. W Hebrajczyków dziesięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć jesteśmy przypomniani o znaczeniu wzajemnego zachęcania się, zwłaszcza w trudnych czasach. To wsparcie może być decydującym czynnikiem w sposobie, w jaki mówimy i myślimy. Ponadto bądź świadomy w praktykowaniu wdzięczności. Kiedy zaczynasz wymieniać rzeczy, za które jesteś wdzięczny, twoja perspektywa się zmienia. Wdzięczność jest potężnym narzędziem, które przekształca słowa narzekań w stwierdzenia doceniające błogosławieństwa Boże w twoim życiu. Joyce Meyer uczy nas, że wdzięczność może zmienić atmosferę wokół nas. Dlatego gdy tylko poczujesz pokusę, by mówić negatywnie lub narzekać, zatrzymaj się i zacznij liczyć swoje błogosławieństwa. To nie tylko zmieni twoją perspektywę, ale także zainspiruje tych wokół ciebie, by zrobili to samo. Pamiętaj, że zmiana nie następuje z dnia na dzień. To proces, który wymaga cierpliwości i wytrwałości. Joyce Meyer często przypomina nam, że praktyka prowadzi do doskonałości. Z biegiem czasu zaczniesz dostrzegać, że negatywne słowa będą występować coraz rzadziej, a twoje wypowiedzi będą bardziej zgodne z tym, co Bóg mówi o tobie. A gdy napotkasz trudne chwile, zamiast ulegać pokusie mówienia negatywnie, wykorzystasz te możliwości, aby potwierdzić wiarę i prawdę, która w tobie mieszka. Kiedy angażujesz się w mówienie słów życia, nie tylko zmieniasz własne życie, ale także stajesz się źródłem inspiracji dla innych. Słowa mają efekt domina. Pozytywne stwierdzenie może zachęcić kogoś, kto przechodzi przez trudny czas. Joyce Meyer uczy, że mówiąc zachęcająco, tworzymy falę pozytywności, która może wpłynąć na życie wielu osób. Pomyśl, jak możesz być światłem dla tych wokół siebie, po prostu wybierając słowa, które podnoszą na duchu i inspirują. Jedną z praktyk, która może pomóc w tym procesie, jest stworzenie tablicy z deklaracjami. Zbieraj wersety, cytaty i afirmacje, które do ciebie przemawiają i które odzwierciedlają prawdę Bożą. Umieść je w widocznym miejscu, abyś mógł je codziennie widzieć. Będzie to ciągłe przypomnienie o mocy słów i znaczeniu mówienia o życiu. Joyce Meyer zawsze zachęca nas, abyśmy otaczali się wiadomościami, które przypominają nam o tym, co Bóg mówi o nas, a to jest praktyczny sposób, aby to zrobić. I na koniec nie zapominaj o mocy modlitwy. Modlitwa to nie tylko sposób na przedstawienie swoich potrzeb Bogu, ale także okazja do ogłoszenia Jego obietnic nad Twoim życiem. Kiedy się modlisz, synchronizujesz się z prawdą Bożą i mówisz życie o swoich okolicznościach. Joyce Meyer uczy nas, że modlitwa jest potężnym narzędziem przemiany. Modląc się, zasiewasz nasiona, które z czasem przyniosą obfite plony w Twoim życiu.
Gdy rozważasz to wszystko, pamiętaj, że twoje słowa mają ogromną moc. Mogą budować lub niszczyć, podnosić lub poniżać. Wybór należy do ciebie. A więc, co powiesz na to, aby zacząć pielęgnować żyzną glebę w swoim życiu? Co powiesz na to, aby zdecydować się dzisiaj mówić życie, a nie śmierć? Niech twoje słowa odzwierciedlają prawdę Bożą. Wybierając słowa, które odzwierciedlają nadzieję, miłość i wiarę, nie tylko zmieniasz swoje własne życie, ale także wpływasz na świat wokół siebie. Skuteczną praktyką może być prowadzenie dziennika deklaracji. Możesz w nim zapisywać obietnice biblijne, które do ciebie przemawiają i które pragniesz ogłaszać każdego dnia. To nie tylko pomoże ci skupić się na prawdach Bożych, ale także będzie zasobem w chwilach, gdy poczujesz się zniechęcony. Kiedy czytasz i ogłaszasz te obietnice, karmisz swoją duszę prawdą i otwierasz przestrzeń na wzrost wiary. Jak często podkreśla Joyce Meyer, powtarzanie jest matką zapamiętywania. Powtarzając te afirmacje, warunkujesz się do pozytywnego myślenia i do mówienia słów budujących. Ponadto, otaczając się środowiskiem sprzyjającym pozytywnemu mówieniu, dodatkowo wzmacniasz tę transformację. Zastanów się nad muzyką, której słuchasz, książkami, które czytasz i rozmowami, które prowadzisz. Bycie w przestrzeni pełnej zachęcających i budujących przesłań może zrobić ogromną różnicę w twoim myśleniu. Joyce Meyer uczy nas, że atmosfera wokół nas powinna odzwierciedlać nadzieję i prawdę Bożą. Kiedy konsumujesz treści, które promują życie i wiarę, to niewątpliwie odbija się na twoich słowach i działaniach. I pamiętaj, twoje słowa mają potężny wpływ na sytuacje, z którymi się borykasz. Zamiast poddawać się zniechęceniu, zacznij praktykować deklarację wiary w chwilach trudności. Kiedy stajesz wobec wyzwania, zamiast myśleć, to dla mnie za trudne, powiedz, z Bogiem mam wszystko, co potrzebne, aby to pokonać. Ta prosta zmiana słów nie tylko zmienia twoją perspektywę, ale także aktywuje moc Boga w twoim życiu, jak zawsze nam przypomina Joyce Meyer. W drugiej Tymoteusza jeden siedem znajdujemy potężne stwierdzenie, gdyż Bóg nie dał nam ducha bojaźni, lecz mocy, miłości i trzeźwego myślenia. Ten fragment zachęca nas do odrzucenia strachu i niepewności, umożliwiając działanie mocy. Niech Bóg przepływa przez nas. Kiedy zaczynasz ogłaszać tę prawdę, dostosowujesz się do Bożego celu dla swojego życia, co przynosi radykalną zmianę w sposobie, w jaki postrzegasz siebie i stawiasz czoła wyzwaniom. A kiedy chodzi o interakcje z innymi, pamiętaj, że twoje słowa są okazją do zasiewania. Każda rozmowa to szansa na zasianie nasion nadziei w życiu kogoś innego. Joyce Meyer często uczy nas, że jesteśmy wezwani do bycia światłością w świecie, a to obejmuje słowa, które wybieramy.
Mówiąc o zachęcie i miłości, nie tylko budujesz innych, ale także tworzysz dziedzictwo pozytywności i wiary wokół siebie. Na koniec, nigdy nie lekceważ mocy stopniowej zmiany. Przemiana nie zachodzi z dnia na dzień i normalne jest napotykanie trudności po drodze. Joyce Meyer przypomina nam, że wytrwałość jest cnotą. Każdy mały krok, który stawiasz w dobrym kierunku, ma znaczenie. Więc nie poddawaj się. Kontynuuj wysiłki i praktykuj pozytywne wypowiedzi. Nawet jeśli napotykasz problemy, pamiętaj, że każdy dzień to nowa szansa na rozpoczęcie od nowa i ogłoszenie Bożej prawdy o swoim życiu. A pod koniec dnia, gdy będziesz reflektować nad swoimi słowami i czynami, zapytaj siebie, czy żyję zgodnie z tym, co Bóg mówi o mnie? Ta samoocena jest kluczowa, aby upewnić się, że Twoje słowa odzwierciedlają prawdę i nadzieję, którą Bóg pragnie dla Ciebie. Zawsze pamiętaj, moc słów jest niezwykła, a używając ich mądrze, możesz nie tylko zmienić swoje życie, ale także życie wielu wokół Ciebie. Zanim wyjdziesz, zrób teraz dwie rzeczy. Zapisz się na kanał i włącz dzwoneczek, aby otrzymywać kolejne wiadomości. I podziel się tym wideo z kimś, kto musi to dzisiaj usłyszeć. Aby kontynuować, obejrzyj następne wideo. Jest już w kartach i także w opisie.